Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam was na kolejny odcinek z Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Kontynuujemy nasze zmagania, to znaczy ostatnim razem udało nam się obronić Osgiliath, ale teraz akcja przenosi się po raz kolejny w inne miejsce
While the brave people of Middle-earth battle Sauron's armies, the fate of their world now lies with two hobbits who must make their way past the terror of Cirith Ungol into the darkness of Mordor.
i będziemy sterowali Frodem i Samem przy Cirith Ungol. Dodatkowo, jako że mamy znowu środę, kolejna niespodzianka, wielka, będzie następne losowanie klucza. To znaczy, wystarczy polubić ten film, zostawić subskrypcję na moim kanale i wpisać komentarz o treści, którą podam w trakcie trwania tego odcinka, żeby wziąć udział w losowaniu darmowego klucza premium na Steam. Słuchajcie uważnie, no i powodzenia, a ja przechodzę do misji. Jaskinia Szeloby. No zobaczymy, co tu się będzie wyprawiało. No bo chyba nie zrobią nam skradanki z gry strategicznej, co? Sam z patelnią pogina, oczywiście.
Mister Frodo!
No i jest.
Search for Frodo in Shelob's lair. Sam, use your sword to free webbed units.
Come on, Samwise. Don't let Mister Frodo down. You'll have to go through me.
Okej. Czyli musimy przede wszystkim uwolnić żołnierzy schowanych w kokonach. Uwolnij wszystkie spętane jednostki w jaskini Szeloby, znajdź wszystkie skarby, użyj buteleczki. No użyjmy, co ona daje. A, okej, tylko chyba nie działa, co?
Gonna need all my strength for that.
Jakieś pająki nas próbują dorwać. Spróbujmy sobie poradzić tutaj.
Thank you for saving me. I thought my time was surely at an end.
Aha, i mamy żołnierza.
There are more in my party.
No, spoko.
Please, Hobbit, help me find them and see.
Frodo down.
No dobrze, postaramy się pomóc w odnalezieniu całego oddziału.
Faster, Samwise.
Zobaczymy, co tu jest. Idę najpierw w tą pierwszą ścieżkę, trzymając się ściany, żeby no, nie, przegap- nie przegapić żadnego żołnierza w sumie
Here's another.
Don't leave me here!
Just want to help.
do uwolnienia.
They may sing of
Tam jest coś do zgarnięcia znowu.
Please, cut me loose!
Mamy łucznika, no okej.
Just want to help.
Please help me! I'm covered in this web!
Moi przeciwnicy. Dobra. Kolejny uwolniony. Ten też jeszcze żyje na szczęście, łucznik.
Stand ready!
I won't let you down.
Tu jest jakiś pajęczak.
I can do this. Be on your guard,
Na szczęście padają na hita, więc spoko. Żebym tylko nie przegapił żadnego żołnierza w takim razie.
Keep up the pace!
Skoro jest na niego misja dodatkowa. Ale chyba na razie nie widać tutaj. No to domknijmy ten okrąg z tej strony. Tak jak szliśmy.
Quickly!
Czy tu nikogo nie ma? Wydaje się, że nie.
Is this a safe route?
No dobra, to chodźmy może tą ścianą.
This way!
Klasycznie przy zwiedzaniu podziemi, jeśli tylko zobaczysz, że ta droga prawdopodobnie jest główną drogą, to trzeba się cofnąć. No, żeby wszystko zobaczyć, co twórcy gry stworzyli dla widowni.
Mister Frodo, I'm coming.
Dobra, tutaj walczymy. Sam tutaj nam szybko podawansuje.
Follow me!
A przynajmniej jest takie ryzyko.
Be careful. Get me down!
Dobra, są też jacyś żołnierze. Właściwie jeden.
Samwise will not fail you. This way!
Dobra. Idziemy dalej. No kurczę, nie wiem, czy to nie jest główna ścieżka właśnie. No zaraz zobaczymy.
All right.
Jaka jaskinia. Są i jacyś żołnierze do ratowania, ale jest też troll. Łoż, kurde.
Cut me loose!
Ach, nie zdążyłem ich uleczyć. No niestety straciliśmy dwóch żołnierzy.
Come on, Samwise. Don't let Mister Frodo down.
Tym sposobem, a on chyba przesunął tego gościa, nie? <laughs> No okej.
Cut me down!
Szkoda, że tych dwóch Gondorczyków straciło życie w walce z trollem jaskiniowym. No ale trudno.
Samwise will not fail you. Just want to help.
Przejdźmy kawałek jeszcze z tej strony. Teraz najwyżej się wrócimy w tamte okolice.
Be careful, they may see us. Hurry up!
Są i pajęczaki.
Just be careful.
Dobra.
Be careful, they may see us. Over here!
Kolejne. Pająki do pokonania.
Hold on, Mister Frodo. I'm coming.
No i okej, czy tu jest... A, tu jest przejście, no to spoko, to nie musimy się na chama wracać.
Coming.
Bo właściwie to już tu byliśmy. Spoko, nie zostawimy cię. Dobra.
Want to help?
Zapraszamy do naszego zespołu.
Come on, Samwise. Don't let Mister Frodo down.
Tak, czy tu nikogo nie widać? Chyba nie. To tu trzeba powalczyć z tymi. Tu jest ktoś jeszcze. Tego musimy zgarnąć. Kolejne pająki padają, ok.
Hold tight. I'm coming.
Samwise tutaj, tutaj pająki lecą, więc chłopaki weźcie się za nie. I w którą stronę teraz? No pójdźmy po obwodzie.
Come on, Samwise.
Chociaż tu się coś ruszało, to może zawalczmy.
I can do this.
Jak już tu jesteśmy. O, no, uda się. Dobra.
No ciekawy koncept, przynajmniej nie sterujemy całymi oddziałami, tylko pojedynczymi żołnierzami. W sumie troszkę mi to <laughs> przypomina, no wiem, zaśmiejecie się pewnie, ale podbój.
I can't move! Please, just help me.
No bo tam też właściwie sterowaliśmy pojedynczymi żołnierzami Gondoru, a nie całą armią.
Stand fast, men!
Czy też Rohanu, czy tam no kim się grało w której misji.
Please, cut me loose!
Dobra, ten uwolniony, tutaj tego zaraz odetniemy. Coś jeszcze nie, to ten był. Spoko. Kurczę, no jest labirynt troszkę. Przejdźmy może w dół po prostu, zobaczymy co tu będzie.
Be careful, they may see us.
I can't move! I can't escape!
They may sing of this day.
Spoko, już was otwieramy, nie martwcie się. E, chłopaki, no.
Samwise will not fail you. You can count on me.
<laughs> Bo bym trochę przypał zaliczył. O, Gollum tu jest. Czyli prawdopodobnie tu idzie główna misja, więc chodźmy na górę jeszcze. Zobaczymy, co tam będzie. Pozgarniajmy tych żołnierzy. No właśnie, tu może być Szeloba w sumie, skoro tak się Gollum cieszy, że nas podprowadza.
Come on now. We can't be taking no naps out.
Pozbierajmy może jeszcze jakichś żołnierzy, może się coś uda. Albo jakieś skarby. Szukaj Froda. Właściwie nie mamy misji, żeby zabić Szelobę. Dobra, to idziemy na górę. Już trochę tych żołnierzy mamy, szkoda, że bez ulepszeń.
Quickly!
Ciekawe, czy to będą wszystkie oddziały, którymi dysponujemy w sumie w tej misji. A to są tylko skarby jakieś, no dobra.
Only one way to get some peace here.
Dobra. To zgarniamy. Tam są jacyś łucznicy.
You can count on me. Just want to help. I won't let you down.
Proszę zawalczyć z nimi.
You won't stop me!
Orkowie? Tak.
You can count on me.
Dobra. Też sobie z nimi poradziliśmy.
Hold on, Mister Frodo.
Za to nie widzę tutaj żadnego
Come on, Samwise.
Gondorczyka do ratowania. Przynajmniej nie było słychać, żeby ktoś krzyczał. Dobra, tu wszystko zwiedziliśmy. Prawdopodobnie wszystkich uwolniliśmy, kogo się dało.
You can count on me. Come on, Samwise. Don't let Mister Frodo down.
Uzdrówmy może naszych ludzi.
Is that a safe route?
I zobaczymy, co będzie tutaj na dole.
Be careful, they may see us.
Dobra, trochę żołnierzy jest. Łuczników też kilku mamy, no.
We can't be taking no naps out here.
Zróżnicowanie wojsk jakieś jest. Tutaj się wejść nie dało, dobra. To lecimy na dół.
Keep moving! Must be careful.
Co to będzie?
Hurry up!
All right then.
Jest i Szeloba.
Come on, you can do it, Sam.
Zaświećmy może. Może tym razem zadziała. Zadziałało.
It must be done.
Na chwilę uciekła, ale dużo nam to chyba nie pomogło.
Come on now. We can't be taking no naps out here.
Sam musi przeżyć, co?
Just be careful. Quickly!
Z tym może być problem, ale w sumie jeśli się rzuci Szeloba tylko na niego,
All right then. That's a safe route. Come on!
może jakimś cudem się uda to zrobić.
All right then.
No ludzie, weźcie, coś zróbcie.
Follow me! Right with you, sir. Over here!
Chyba źle użyłem uleczenia.
Come on! Hurry up!
Na szczęście mój sam się sam leczy. No dobra, nie była to e, najbardziej odważna decyzja w jego życiu. Właściwie najlepsza walka w jego wykonaniu. Ale jak się uda, to chyba nikt nie będzie narzekał, co? Spróbujmy sami zaatakować. Dobra, dobra. I Szeloba została pokonana. Dobra, jakoś się udało na szczęście.
Right with you, sir.
Chodźmy do tej jaskini. Trzeba się udać do Cirith Ungol. A, okej. No i tutaj mamy wszystkie orki, trolle i tak dalej, i tak dalej. No i trzeba sobie będzie z tym jakoś poradzić.
You can count on me.
Zacznijmy od uratowania może tych wszystkich ludzi tutaj pochowanych.
Stand fast, men! Come on now. We can't be taking no naps out here.
I przeszukania jaskini Szeloby.
Be on your guard, men! Let's go! Come on now. We can't be taking no naps out here.
Weźmy dodatkowe skarby.
Be careful. Is that a safe route?
Tutaj coś jeszcze jest. Czy widzimy kogoś do uwolnienia? Chyba nie.
Be careful, they may see us.
Nie wygląda. Chyba że w tej jaskini jeszcze coś będzie.
Follow me! Come on!
No, ktoś jest i są jakieś skarby, więc trzeba skorzystać. O, nawet trochę tych ludzi do uwolnienia, trochę skarbów do zgarnięcia. Także spoko. Trzeba korzystać z tego, co dają.
Follow me!
Zawalczmy. Ty możesz zgarnąć to. A wy pouwalniać kolegów. I chyba... No, czemu mu nie chcesz pomóc, gościu? Serio nad ciebie czekał, no. Dobra. To już, to już i chyba wszystko poczyszczone. Nie uwolniliśmy wszystkich jednostek spętanych w jaskini, a jednak y, wszystkich skarbów nie znaleźliśmy.
Follow me!
A jednak. No dobra, troszkę gra miała opóźnienia, żeby załapać, jacy to wspaniali jesteśmy. Dobra, idziemy w takim razie w tę stronę, no i trzeba będzie jakoś próbować zdobyć to miasto. No ciekawe, bo orków tutaj trochę jest. Ale tutaj chyba jest posterunek do wzięcia, no właśnie.
In order to secure location.
To dojeżdżamy przeciwników. Rozbudowujemy się tutaj. Dosyłają posiłki orkowie, ale powinniśmy sobie z tym poradzić. I zaraz zobaczymy, co się uda zrobić. Jeszcze jest do rozwalenia tartak. W sumie jakby się dało postawić gospodarstwo, byłoby łatwiej. Prawie cały posterunek zajęty, poza tym tartakiem właśnie nieszczęsnym. Dobra, też już padł. Niestety gospodarstwa nie ma, ale są dodatkowe skarby. Ok, pomyślmy, co możemy zrobić. Jest kuźnia, szkoła łucznicza, koszary. I chyba tak trzeba będzie po prostu puścić, że postawimy koszary, szkołę łuczniczą, ewentualnie kuźnię. O, fontanna chyba tym razem się nie spisze. I tak nie mamy aż tylu jednostek, żeby troszczyć się o całe oddziały. Tutaj się pobudujemy. Dajmy sobie dwu, dwa oddziały żołnierzy. Ze trzy łuczników. To niech się rozbuduje i potem będziemy próbowali dosyłać jakieś posiłki. No pomyślmy, właściwie to nie dysponują zbyt silnymi wojskami orkowie tutaj, no tylko te trolle ewentualnie. Ale no to ekipa łuczników sobie powinna z nimi poradzić, też to zagrożenie zminimalizować. No zaraz zobaczymy, jak to się uda. Swoją drogą śmieszne, że możemy werbować całe oddziały Gondoru na terenie, na terenie Mordoru już właściwie. Ale okej, no jakoś to pewnie fabularnie dałoby się wytłumaczyć. Naprawdę to dało. Ale dobra. Poróbmy sobie, poróbmy sobie jednostek na tyle, żeby... Jakoś nie ogarniam tego limitu populacji. Mam osiemset osiemdziesiąt na trzysta? Okej, mam osiemdziesiąt sześć na trzysta, bo tu przeskoczyło, mam licznik zasobów razy jeden i osiem. Dobra, to teraz nabiera sensu. Trochę się wygłupiłem. Udajmy, że tego nie było. Kupimy zaraz sobie jakieś pierwsze ulepszenia dla naszych oddziałów i będziemy wjeżdżali do środka.
Są żołnierze, są łucznicy. Zaraz powinniśmy mieć ulepszony jeden i drugi budynek. Czy my na tobie właściwie zarabiamy w jakiś sposób? Bo tak, dwadzieścia siedem rośnie, okej. No i co, całkiem w sumie spora ekipa tego Gondoru się tu znalazła. Dobra, możemy sobie jeszcze gwardzistów wieży ze dwa oddziały. Hmm, zwykłych strażników i strzały ogniste. Czy tym pojedynczym łucznikom moim też mogę dorabiać strzały? Nie. Okej, już się bałem. To dopiero by była zabawa. I okej, orkowie nie szykują się na razie na żaden atak. Obronę mają całkiem solidną, no ale też bez przesady. Jest ich sporo na murach.
Come on, Samuel.
No i okej.
Frodo down.
Mamy gwardzistów, mamy strażników. Tutaj panowie bliżej. Zaraz poulepszamy sobie jeszcze ogniste strzały i będziemy mogli wjeżdżać w przeciwnika. No też tam nie za daleko ludzie, żebyście ich nie sprowokowali za wcześnie. Okej, okej.
We will keep the forest of Gondor safe.
Zaraz ogniste strzały.
You can count on me.
I w sumie tą siłą będziemy w stanie chyba już coś tam podziałać.
You can count on me.
Weźmiemy też oczywiście Sama, ponieważ no, wydaje mi się, że mimo wszystko będzie zadawał całkiem spore obrażenia tym jednostkom przeciwnika. Będziemy sobie dokładać jakichś łuczników.
You can use the flaming arrows now.
Mamy już ogniste strzały, więc poprosimy, komu się da.
Be still.
O tak, tak nie mogę zrobić. Trzeba spróbować to zrobić ręcznie moim oddziałom.
Keep on your guard.
To tu jeszcze może nie jest pojedynczowy. No i okej. Dobra, spróbujemy.
Be careful, they may see us.
Najwyżej będziemy sobie dosyłać
We will keep the forest of Gondor safe.
kolejne oddziały.
I just want to help. I just want to help. Rangers.
Chodźcie bliżej.
You can count on me. You can count on me.
A wy gdzie się wycofujecie? Co tu się...
Samwise will not fail you.
Dobra, przesuńmy się po prostu bardziej do przodu. Łucznicy zaraz zaczną działać.
They may sing of this day.
No to wjeżdżamy w takim razie. Walki na murach widzę, że nie będzie. To chyba wszyscy zeszli z murów, orkowie.
No nie ma co narzekać w takim układzie. Wy możecie spróbować tu podgonić.
Samwise will not fail you.
I działamy z tematem. Możemy już budować sobie zbroje, chorągwie i tak dalej.
You can count on me.
Wam damy strzały. Chodźcie, wjeżdżajcie do środka, bo tutaj się może nieciekawie zaraz zrobić. Sam na szczęście żyje. Oślepmy przeciwników. I zaraz zobaczymy, co tu się jeszcze uda zdziałać. No tak nie za bardzo, tam nie, nie musicie być tacy śmiali w tych atakach.
I won't let you down.
Bo właśnie trolle się na nas rzucą i to się może źle skończyć. Jeden oddział wyślejmy tutaj. I zobaczmy, jak to działa. Jeden z trolli chyba padł. Pokonajmy tego. Spoko, chyba się to już samo ugra po prostu. Łucznicy z murów też popadali. Tutaj niszczymy jamę orków. Ale wyszedł też kolejny troll. Więc trzeba sobie poradzić. Możliwie szybko. Dobra, udało się. Dajmy im też chorągiew. Uleczmy kogo się tam dało. Chłopaki też już żyją tutaj. I są gotowi do walki. Spoko. Wy możecie zniszczyć to. Jesteście osobnym oddziałem? No to chorągiew sobie weźcie.
You can count on me.
No i idziemy na mury. To też zostało zniszczone. Aha, nawet nie musieliśmy ich wybijać. No okej. Dobra, to w takim razie mm, myślałem, że to jeszcze chwilę potrwa. To naszym hasłem niech będzie Szeloba. Także wpisujecie w komentarzu Szeloba i będziecie brali udział w losowaniu. Sam szczęśliwy udało się dotrzeć z żo- żołnierzami Gondoru do Froda. Elegancko. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie mi o tym znać. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć!